Siema, dzisiaj Hellcase'ik, zobaczcie, jaki event tutaj mamy, The Last of Dust, proszę bardzo. <laughs> Tak śmieszny taki event, ale no niestety dzisiaj go sobie nie przetestujemy, bo nie mamy aż tyle też środków, żeby tutaj te skrzynki otwierać, a nie chcę tak testować na przykład trzech, a resztę pozostawiać. Wolałbym po prostu wszystkie te skrzynki pootwierać i tak dalej. Więc na razie po prostu zostawimy ten event na następny odcinek, a my dzisiaj się skupimy, żeby od tych 42 zł zrobić profit. No chyba że magicznie się uda, że z tych 42 zł jakaś ciekawa liczba wpadnie, to wtedy jeszcze może dzisiaj zahaczymy o ten event. Zobaczymy. Wszystko przed nami. Przypominam, strona, jak i film tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś, to oczywiście możesz sobie wejść na stronę i użyć sobie kodu promocyjnego Svert lub po prostu kliknąć pierwszy link w opisie. 10% więcej przy doładowaniu i kurwa rozjebałem. No i oczywiście balans do otworzenia sobie jakiejś pierwszej darmowej skrzyneczki, jak ciebie na stronce nie było. No coś tam naklikałem, jakiś przycisk. Dobra, 42 dolary. Co my tutaj możemy? No myślę, że byśmy mogli sobie zacząć tak taktycznie od bitwy. Tylko nie mam kompletnie pojęcia z czego, na przykład nie wiem, mamy dragony. Dragony pamiętam, otwierałem swego czasu zajebiste skrzynki. Skull Crushery też były git, więc sobie mogę sobie zrobić taką bitwę. Też jeszcze często sobie na przykład lubiłem dodawać Red Case'a. Możemy tak zrobić na dwóch graczy i zwykły, klasyczny mode. Oczywiście bota bierzemy, bot Adrian. No i zobaczymy, czy te skrzyneczki dalej są takie git. O, chyba git. A nie, jednak nie. Myślałem, że Amber Fade'ik droższy jest. Dobra, no na prowadzeniu, ale na razie profitowo się tutaj nie zamierza. Na profit. Okej. Ty, no strasznie lipnie ta bitwa wyszła, jak tak patrzę. No kurwa, no troszeczkę więcej chyba kosztowała. No wygrywam na razie. Już nie. Ja pierdolę, jeszcze mnie wyprzedził. No nie, no. Nie dość, że bitwa w ogóle dramatycznie wyszła, to jeszcze mnie prześcignął na ostatniej prostej. No jajca jakieś, jajca. Jeszcze jakąś jedną bitwę możemy w sumie zrobić. Green? Nie wiem. Black Case? Okej, no kurwa, Boreal, nie, może kolekcję, nie. Red Stickers? No niech będą. Prime, nie wiem co to za skrzynka, pierwszy raz ją widzę, możemy dodać i Solar Bursta, takie coś, dwóch graczy.
Albo na przykład wziąć sobie tutaj, pododawać po dwie takie skrzynki. Tryb dzielenia, 3 graczy, jazda. Bezpiecznie będzie. Może komuś akurat wpadnie coś drogiego. I okej, stabilnie. Stabilnie. Oczywiście tryb dzielenia. Wszyscy tutaj, wszystkie te dropy od każdej osoby się dołączają do wspólnej puli i ta pula się rozdziela porówno na 3 osoby. O, tutaj widzimy, nie? Ile przypada na jedną w skinach. No, na razie słabo. Słabo, strasznie. Shave Master, czy to wygląda na drogą? No, może i wygląda, ale drogą nie jest. Słabo, słabiutko. Raczej profitu nie będzie. No nie wiem, co by tu się musiało wydarzyć, żeby tu profit zakurwiło. No ostatnie dwie skrzynki po 4 dolary, które też nic mocnego nie rzucają i jesteśmy w dupie. Bo to była bitwa za 30, my tu mam przypadło strasznie lipnie. Dobra, mamy 11, no co my możemy? No a jakbym poszedł otworzyć na przykład sobie tak o normalnie jakiegoś Ascent Collection. Czy tu jeszcze się uda nam coś uratować? Night Camo, no ten niebieski by był lepszy. A to kosztuje nic. Zostawmy te kolekcje. Kolekcje są ryzykowne strasznie. A może tak tego Nexusa? Tą skrzynkę w skrzynce? Spróbować? Okej, otworzę. Proszę, żeby 3 skrzynki wypadły. Proszę, 3 skrzyneczki. 3 skrzyneczki poproszę. Okej, jest jedna i to jest Solar Burst, która nie jest profitowa. Otwieramy ją. Ciężko, ciężko to widzę dzisiaj, kompletnie. Kurde. Nie mam pomysłu, nie mam pomysłu naprawdę. No ta bitwa na tym trybie dzielenia nas tutaj przekreśliła strasznie, bo gdyby chociaż dała te 20 coś, to by jeszcze bym wierzył, ale jest ciężko, jest ciężko. Chociaż nie od takich rzeczy się na przykład kosę robiło, nie? Więc może trzeba po prostu przestać być takim pesymistą i teraz powiedzieć tak, kurwa, teraz to się udaje. Nawet nie wiem, co za skrzynki tutaj dodaję, jakieś dodaję, może się uda to wygrać.
I tyle. Dobra, 4 graczy, kurwa, River czy klasyczny? Odwieczne pytanie w sumie to jest. Czy ja zamierzam coś dropnąć? No kurwa, chyba zamierzam. Jazda. Nie wiem po ile, która jest tutaj skrzyneczka. Ważne, żeby po prostu dropić. No tak porówno wszyscy, porówno. <laughs> Raczej tutaj wielkich przeskoków nie będzie. Chociaż, no dobra, będzie, bo dropnął Uncharted'a. Może coś dla mnie? Bo tak dobrze wystartowałem i tak trochę spadam. Ten 3 dolki już ma. Kurwa mać. No ja mam najmniej nagle. Dlaczego teraz underdoga nie mam, co? No, a 6. Dobra, dlaczego ja underdoga nie wziąłem? Czemu ja pomyślałem, że coś będę dropił? Przecież kurwa. <laughs> O, to będzie drogie, tak? A, nie, nie będzie. Oni wszyscy mają, patrzcie po ile. Ja bym tu tak na tym underdogu zdziałał. To nie, to się zachciało, kurwa, wybrać. Aby było, by było. A, lipnie, że tak to ujmę. No nie zawsze też oczywiście się uda. No ten tryb dzielenia mnie dzisiaj zawiódł strasznie. Gdzie jak go lubię, tak no dzisiaj straszną lipę zapodał. Wezmę w ogóle sobie, wejdę w tych agentów, odbiorę te wartagi, bo zapominam o nich. Bo muszą się oczywiście tutaj zbierać. Bo na przykład za przegraną bitwę te wartagi dostajecie i sobie potem wchodzicie, możecie potwierać tutaj jakieś skrzynki. Ty, w ogóle tła profilu da się kupić. No to kupiłem już jakieś. Kurde, ciekawe. Ale... No nie, no nie będę otwierał Vortexa, no nie ma szans, żebym to otworzył. Mogę w sumie wziąć Energy razy 100. Może w tych 100, na tym 1% wpadnie. No teoretycznie, w teorii powinno wpaść, bo jest 100, a to jest 1%, więc jeden powinien być. Ale to tylko teoria. W praktyce to oczywiście wszystko działa inaczej. Nie tak pięknie nie jest, ale dropnął. Palec, kurwa. Jest, jest. Spoko, podoba mi się. I mamy w takim razie, kurwa, 10 dolków. Okej, okej, jeszcze żyjemy. To się nie kończy. Czy jest tutaj jakaś skrzynia tak za 10 równo?
Ciężko będzie znaleźć, ale mogę w sumie sobie otworzyć takiego Springing Forward. Nie wiem, co tutaj jest. Ej, tu są takie fajne procenty na te awki. I zajebiście. To do dropnięcia. Bad Trip. To są te nowe. To są te nowiutkie. Green Energy. O, to jest to. To jest to. Print Streamki też są zajebiście. Dawaj to. Wave Breaker. Czy to jest drogie? Wygląda fajnie, ale raczej drogie nie jest. O. <laughs> To w ogóle wygląda jak Ice Colet swoją drogą. Ice Colet Kałach ten też wygląda identycznie. A to jest jednak jakiś Wave Breaker. No cóż, to nie pykło. Już nie będę tutaj szpącił dalej. Oczywiście spróbujemy tutaj w następnym odcinku tych skrzynek eventowych. Ten event The Last of Dust. Nie no, śmieszna nazwa, no. To im wyszło. Sobie tutaj potestować i zobaczymy, co wpadnie. Ja wam dziękuję, do usłyszenia i cześć!